Witam, witam. Dzisiaj mamy stronkę, na której możecie sobie sprzedawać skiny i to w mniej niż 60 sekund na wasze konto, na przykład PayPal. Skiny macie trochę tańsze tak naprawdę, żeby po prostu skiny macie troszeczkę tańsze ze względu na to, że wymieniacie je na prawdziwe pieniądze, a nie tak jakbyście sprzedawali na Steamie. Macie takie metody jak na przykład tutaj PayPal, no Bitcoiny, macie Ethereum, także no myślę, że warto sobie coś sprzedać i z moim kodzikiem macie 3% do depozytu więcej. Tak jak widzicie, tutaj mam 3% też więcej, bo sprzedaję na przykład takiego sobie skinka. No i sprzedaż jest w sumie w 100% legitna, zaraz wam pokażę, jeżeli sprzedam na PayPalu, a wy tutaj jak widzicie, co chwilę ktoś coś sprzedaje, na przykład jakieś koski, tutaj jakieś emki, kałachy, także no strona jest legitna. No i dobra, bierzemy sobie tutaj PayPala, ja wpisuję e-mail, tutaj macie wszystkie koszty, no w sumie to macie bez ukrytych kosztów, bo jest wszystko wyraźnie napisane. Ja wpisuję e-mail i zaraz się widzimy. Dobra, klikamy odbierz gotówkę, tak, cyk i teraz musimy potwierdzić po prostu ofertę na naszym telefonie, musimy ją wysłać. Jak widzicie, mamy ofertę, teraz ja ją po prostu potwierdzę, akceptuję i musimy po prostu teraz na telefonie potwierdzić naszą ofertę. No i dobra, jak widzicie, tutaj pieniądze wysłane, ja teraz sprawdzam PayPala. No i dobra, szczerze, no to nie wiem, 2 sekundy, 3 i od razu mamy pieniądze. Bez żadnych cięć tutaj macie. Jak widzicie, to jest to. No i dostajecie no mniej niż kurde sekundę. No to jest mignięcie oka i macie sobie skina. Jak widzicie, o, skin cashier. No i macie tutaj $10, także no myślę, że warto sobie obczaić tą stronę. No i mamy już hajs za skina, tak? A tak to byście się kurzył, albo byście go jeszcze przegrali, no i lipa by była, także no polecam sobie obczaić. Tutaj macie wszystko wyjaśnione, jak to działa, musicie się zalogować, zalogowanie jest oczywiście bezpieczne. Jak widzicie, jeszcze macie tutaj tyle tych kurde ofert na otrzymanie gotówki, że to jest naprawdę masakra, nie? Także no, macie też rozpiskę, często zadawane pytania, możecie sobie przeskrolować, poczytać sobie, albo zatrzymać sobie film, ja wam tak przelecę po prostu, nie? I lecimy, lecimy. No i dobra, także dzięki za obejrzenie, no i siemano.